Dzień dobry, witam szanownych Państwa w kolejnym materiale na temat Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, a dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy sobie o paru rzeczach, które zostały opublikowane na stronie Battlefieldowej. Znalazł się tam pewnego rodzaju artykuł, a w nim wiele ciekawych informacji, między innymi na temat tego, jak będzie wyglądała specjalizacja i personalizacja naszego żołnierza, na temat botów, na temat A I i wiele innych ciekawych rzeczy. Zapraszam, moi drodzy, serdecznie do zasubskrybowania kanału, bo oczywiście Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, gdy tylko wyjdzie, będzie głównym tytułem, będziemy bardzo wiele tych rzeczy sobie na kanale ogarniać Battlefieldowego. No i też najświeższe informacje oczywiście u mnie na kanale zawsze, gdy tylko wyjdą, będziecie mieli okazję zobaczyć, będziecie mieli okazję przesłuchać, także warto. Nie, jeszcze o wymaganiach sprzętowych nic nie wiadomo. Łapka w górę, jeśli się spodoba, będzie mi bardzo miło, jeśli nie, łapka w dół. Zaczynamy. Myślę, że na pierwszy rzut oka powiemy sobie odrobinę o sztucznej inteligencji, czyli o botach, bo temat ten jest bardzo istotny z perspektywy grania w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, gdyż jak na pewno wiecie, na serwerach stu dwudziestoośmioosobowych ci żołnierze, te boty będą obecne razem z nami, z żywymi żołnierzami. W jaki sposób natomiast konkretnie będą te boty działały? W samym zamyśle boty, czyli ta sztuczna inteligencja, ma grać w cudzysłowie w grę, tak się zachowywać jak żywy człowiek. Oczywiście nie jest to w stu procentach możliwe, bo jakby nie było, to sztuczna inteligencja, natomiast boty te nie będą w stanie używać specjalnych cech poszczególnych specjalistów. Będziemy mogli zobaczyć je realizujące poszczególne cele, e, na przykład przejmowanie jakiejś flagi albo zrzucanie pojazdu w konkretne miejsce, wchodzenie w interakcję z pojazdami, natomiast nie będą one w stanie używać cech danych specjalistów. Będą po prostu żołnierzami, którzy są w stanie wejść w walkę, będą w stanie zainicjować tą walkę, będą potrafiły te boty flankować, rzucać granaty, czy też podnosić naszych sojuszników. Jak natomiast wygląda sytuacja z wyłączeniem takich żołnierzy, botów i czy w ogóle będzie to możliwe? Jeżeli chodzi o to doświadczenie podboju i przełamania, czyli All Out Warfare, nie będzie można uniknąć grania z botami. Boty będą zaprojektowane po to, aby wypełniać te puste przestrzenie, które aktualnie na serwerze są. Natomiast oczywiście żywi gracze będą mieli jak najbardziej pierwszeństwo, także te serwery mają być na bieżąco wypełniane. Generalnie wszystko ma być zaprojektowane w taki sposób, ilość tych botów ma być zaprogramowana tak, żebyśmy w trakcie rozgrywki nie spotykali ich więcej niż żywych graczy.
Jeżeli chcecie natomiast zostać wybrani do technicznego playtestu, czyli do czegoś, co będzie jeszcze przed samą betą, to w opisie macie link do strony E A Playtesting Profile, który należy wypełnić, natomiast nie gwarantuje to tego, że zostaniecie do tych playtestów zakwalifikowani. Powtarzam, to są playtesty, a nie beta. Jeżeli zostaniecie wybrani, to Electronic Arts samo was o tym poinformuje. Informacja bardzo, ale to bardzo ważna, czyli crossplay. Podczas tych testów DICE i Electronic Arts będzie sprawdzało możliwości crossplayowania się graczy pecetowych z konsolowymi. Jak na razie te funkcjonalności są bezpośrednio sprawdzane i będą właśnie przez ten techniczny playtest, później najprawdopodobniej też przez betę. Natomiast jeżeli coś takiego jest testowane, wydaje mi się, że crossplay w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa będzie. Co najważniejsze, crossplay ten ma wyglądać w sposób następujący. P C-ty będą mogły grać z Xboxami Series X oraz S oraz z konsolami PlayStation pięć i co ważne, będzie można to wyłączyć. Jeżeli nie będziesz chciał grać z konsolami albo konsolę z pecetowcami, to wtedy każdy z nas będzie mógł sobie coś takiego zaznaczyć. Jeżeli chodzi o konsole starej generacji, no to one tylko ze sobą, czyli Xbox One z PlayStation cztery. Do tego również dochodzi cross-progresja, która także będzie w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa, czyli jeżeli kupisz sobie grę na konsolę PlayStation, to twój progres przejdzie również na wersję Xboxową oraz pecetową i odwrotnie. Deweloperzy poruszyli też temat tego, w jaki sposób będzie wyglądała personalizacja naszego specjalisty. I tak, każdy specjalista będzie mógł być wyekwipowany w broń główną, czyli taką, którą może wziąć każdy ze specjalistów, bo bronie główne będą uniwersalne. Do tego w tak zwany equipment, czyli na przykład dużą apteczkę bądź też paczkę z amunicją i tego typu gadżety, czyli equipmenty, wyposażenie będzie mógł wybierać każdy specjalista. Do tego broń boczna oraz granat, generalnie coś z gatunku tych rzeczy do rzucania, na przykład granat zapalający albo zwykły granat wybuchowy. I tak przykładowy loadout może wyglądać w sposób następujący, że broń główna to M pięć A trzy, czyli karabin szturmowy. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to na przykład krata z amunicją albo wyrzutnia rakiet. Do tego broń boczna, czyli G pięćdziesiąt siedem, pistolet, a jeżeli chodzi o granat, to na przykład wybuchowy. Do tego oczywiście to, co charakteryzuje każdego ze specjalistów, czyli umiejętność główna. Na przykładzie Makaja jest to grappling hook i tak zwana cecha, czyli jeżeli gracie na przykład niemiecką specjalistką, to jej cechą jest to, że podnosi sojuszników na sto procent zdrowia. Taka pasywka.
Został także poruszony temat tego, czy każdy z graczy będzie mógł brać Srawa, Smawa czy też R P G jakąś z wyrzutni przeciwpancernych i tak, każdy żołnierz będzie mógł wyekwipować to w ramach swojego wyposażenia, czyli tej sekcji equipment. Natomiast wtedy wiadomo, że nie będzie ktoś miał na przykład amunicji, nie będzie ktoś miał na przykład apteczki i innych tego typu rzeczy, które będzie mógł ze sobą zabrać. Poruszono także temat Rangera, czyli tego mechanicznego psa, robota. Czy jest to jakaś cecha specjalisty, czy jest to główna umiejętność danego specjalisty? I nie jest to ani to, ani to. Nie będzie ten Ranger unikalną rzeczą dla kogokolwiek, natomiast każdy z żołnierzy będzie mógł sobie tego Rangera przywołać. Nie będzie to oczywiście wyglądało w taki sposób, że naraz będzie mogło być sto dwadzieścia osiem mechanicznych piesków na mapie, bo będzie pewnego rodzaju ograniczenie, natomiast to, co będzie mógł taki piesek robić, to na przykład będziemy mogli go wypuścić gdzieś na zwiat, będzie on nas bronił, czyli również strzelał do przeciwników, jeżeli będziemy znajdywać się gdzieś w jego obrębie. Będziemy mogli na przykład wypuścić go główną drogą na punkt, a samemu przejść gdzieś flanką, kazać mu podążać za nami, czy też aby po prostu się zniszczył, jeżeli zajdzie taka konieczność. Ranger będzie zaprojektowany w obrębie grania przeciwpiechotnego. Będzie można go stosunkowo łatwo zniszczyć, także nie będzie jakiś niesamowicie upierdliwy. Będzie można w niego strzelać, będzie można go wybuchnąć, czy też rzucić w niego E M P. A, no i będzie można przykleić do niego C cztery. Myślę, że wiecie, co to znaczy. Bardzo ciekawa rzecz tyczy się również wieżowców. Nie będziemy mogli walczyć na każdym poziomie wieżowca, byłoby to niemożliwe, natomiast dolne piętra oraz same dachy będą oczywiście dla żołnierzy jak najbardziej dostępne. Nie bez odpowiedzi pozostawiono również kwestie związane z pojazdami i tutaj również jest nieco ciekawie. Oczywiście w dalszym ciągu będziemy mogli zrespić się na przykład na respie, tak, albo gdzieś indziej bezpośrednio do pojazdu, natomiast będziemy mogli taki pojazd gdzieś sobie w cudzysłowie zamówić i to było wiadome. Natomiast nie było wiadome to, że w zależności od tego, jaki pojazd chcemy, w zależności od mapy czy też trybu gry, najprawdopodobniej będziemy musieli brać też pod uwagę jakiś budżet na to, żeby sobie taki pojazd po prostu zespałnić. W świetle tej informacji ja to widzę tak, że grając na przykład na podboju i przejmując konkretne flagi, wykonując pewnego rodzaju zadania, fragując, dostajemy za to jakieś pieniądze, jakieś środki jako cały jeden zespół, które mogą być bezpośrednio później spożytkowane na to, aby przywołać sobie czołg.
Wydaje mi się, że taka ekonomia prosta, bo prosta, nie za bardzo skomplikowana, byłaby bardzo ciekawa. Jeżeli chodzi natomiast o symetryczność pojazdów, to nie będzie ona zachowana, czyli mimo tego, iż w dalszym ciągu będziemy grali jako no pads, czyli teoretycznie niezrzeszeni, to doskonale wiemy, że z jednej strony mamy tą Rosję, a z drugiej strony Stany Zjednoczone, czyli grając no padami po stronie amerykańskiej będziemy mieli na przykład czołg M jeden A pięć, a po stronie rosyjskiej T dwadzieścia osiem. Oczywiście będą również te uniwersalniejsze, takie jak M D pięćset czterdzieści Nightbird, czyli Little Bird z Battlefielda cztery, czy też Wildcat Heavy Ground, który będzie dla każdej ze stron. Nie ma natomiast planów na razie w kwestii wojny morskiej. Oczywiście gdzieś tam te pojazdy wodne pewnie będą obecne, natomiast nie z takim naciskiem, jaki chociażby był w Battlefieldzie cztery, natomiast w przyszłości może się to oczywiście zmienić. Także, szanowni państwo, dużo informacji, dużo ciekawych informacji. Dajcie mi znać, jak wy zapatrujecie się na to wszystko. No i pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!